Siemaneczko widzowie, jest tej strony Karol Gaming. To kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj z nami jest S.
Kamil Pro!
No, wbijajcie na kanał Kamil Pro. No i...
Jesteśmy dzisiaj na Tycoonie.
No,
Karol Gaming, powiedz, kim jesteś.
nie wiem.
Jak nie wiesz, bo ja jestem Czarną Panterą.
Muszę przeczytać. Supermanem.
Jestem Czarną Panterą.
A ja nie.
Widzowie, napiszcie, kto jest lepszy w komentarzu u Karola Gaming, czy Czarna Pantera, czy Superman.
No właśnie, no.
Ja wolę Czarną Panterę.
No.
Ja już mam drugi dropper.
Ja też, ja też, ja też. Zarabiam znacznie więcej, więc
No ja też.
trzeba kupić ścianę. Za 250 zł.
No ja nie inwestuję chyba w ściany.
Ja inwestuję w ściany.
Nie wiem, czy się opłaca.
Ściany są standardem tycoonów.
Jestem jeszcze, widzowie, trochę chory, nie?
No, Kamil Pro jest trochę chory.
Ja to trzeci dropper.
A, wbijajcie na mój kanał Karol Gaming. Filmy są codziennie, prawie codziennie, nieraz nie codziennie, ale u Kamila Pro pewnie są codziennie, ale jeszcze nie wiadomo.
Możecie wpaść na mój kanał, nagrałem filmik.
No. I na Kikuka Team to tam chyba, tam on ma mało filmów.
Ja już mam wszystkie dropery i nawet podwajacze mam wykupione.
O, fajnie. Ja mam pierwszy podwajać 3 dropery.
Nie mam.
Mam całą linię podwójną w ogóle.
O, to już też masz.
Widzowie,
Będziemy się dzisiaj nawalać.
zostawiajcie suby.
No właśnie. Na dwóch kanałach, moim i Karol Gaming. Mało nam brakuje, ja lecę po 450 wyświetleń.
A to było...
O, 1000 zł. 1000 zł potrzebuję.
Ja mam 1000 zł na ten dropper.
A ty już też masz tą linię.
No, no.
No nie, to źle.
No, więcej zarabiam. O, tu zarabia sporo pieniążków.
2,5 tysiąca. Ile?
Ja mam 970.
65 tu daję. Napiszcie mi w komentarzu, czy się opłacało.
Ej, ja kupiłem sobie drzwi laserowe.
Ja to już dawno mam.
Aha.
Więc nie zaskakujesz mnie.
Ej, ja czuję się oskamowany, że te rzeczy są takie drogie tutaj.
No to nie jest tani tycoon, to nie jest tani tycoon.
Ale ja mam ściany.
To jest tycoon superbohaterów.
No.
Tu nic nie może być tanie. Kupuję drugi dropper za 2,5.
Ej, ja kupiłem dywan.
Aha. A ja kupiłem kolejny dropper za 2,5 tysiąca.
A ja zbieram 1500 na broń. Będę miał hajs.
Naprawdę taka droga broń?
No.
Czuję się oskamowany.
O, on jest tam czarną panterą. Mam lekkie turbulencje. Dobrze, już jest po turbulencjach.
O, ja już mam 2200.
Podwajać! Fajnie, 5000 zbiorę.
Ej, co to mi dało? Ej. Czuję się oskamowany. Ej, ja się czuję oskamowany.
Widzowie, napiszcie pod komentarzem Karol Gaming, czy się opłacało mu to kupić.
Nie. Kupuję dropper za 2000.
No ja nie wiem, co tam, ale na oddalonej kamerce widzę, co on tam kupił. W sumie.
Nie wiem, co to mi daje.
Ale nic pewnie.
To jest jakiś bezsens.
Czuję się oskamowany.
Ciekawe, czy my na tym całym odcinku skończymy cały tycoon.
Nie wiem, bo ja już dużo zarabiam. Mam wszystkie dropery na tej drugiej linii wykupione, no.
Co? Ty jesteś taki bogaty?
No i mam 4000.
Ja mam 4400.
No.
Ej, ja kupiłem jakieś wyposażenie. O! Mam broń, mam broń.
Co?
No, zbieram 6000 na kolejną. Chodź tutaj.
Ale ja mam fajne.
Chodź tutaj, Kamil Pro. Muszę ci coś powiedzieć.
Ja mam broń już. Ale fajna katana.
Ty masz katanę, ja mam drewniany mieczyk. Czuję się oskamowany. Chodź tu.
Ja też.
Piu, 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 u, ała.
No, to też dużo zadaje, ale moja katana lepsza.
No właśnie widzę. O, mamy w ogóle... O, ja kupuję drugą broń za 6000.
Czuję się oskamowany. Ja też.
Ej, co? O, ej, dać przetestować.
Nie.
Mam znak stop.
<laughs> Że co?
No.
A ja mam szponkę czarnej pantery.
O nie! To jest takie mocne. Dobra, daj przetestować.
Nie ma szans.
A ci dam szpony przetestować.
O, szpony nie są dobre.
No, właśnie. No wiem. Pół HP mi zadało. Teraz zobaczmy, jak ty masz pełne HP, ile ci to zadaje.
Nie, proszę.
Tak.
Nie rób mi tego.
No to będziesz mógł wziąć ten znak ode mnie. Aha.
Kupiłem szyby, został. No jak ty tu weszłeś?
Au! Katana lepsza.
Widzowie, jak on tu weszedł?
Szybami.
Tak ja przecież te szyby zamurowałem.
Ale przed tym. O.
Czuję się oskamowany.
Teraz będziemy mega długo zarabiać, bo tamtą mam linię skończoną.
Ja mam drugą piętro. Zaraz.
No ja też. Ja mam nawet... Aha, 10 tysięcy.
No właśnie.
Dobra.
Ty nie masz jeszcze szyb nawet.
No wiem.
Dobrze. Naprawdę nie masz szyb?
Ale mam rasery.
Zgadłem?
No.
Ale fajnie.
Ale już mam.
Mi tylko pozostało zbierać 10 tysięcy. A pójdę z tym Kamilem Pro. Kamil...
Chcesz mnie rozwalić?
No.
No nie.
Ej, zobacz, ile ci ten znak zadaje.
Nie, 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 nie.
No tak, tak.
Ja się nie godzę na takie rzeczy.
Ej, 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 ej.
A masz! Ała, to jest też taki dobry.
No.
Kogo ty wziąłeś?
Supermana.
Od kiedy Superman ma znak?
Nie wiem.
No właśnie.
Chodź tu masz schody. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu.
Nie wejdziesz.
Wejdę. O nie.
Przecież lasery są włączone.
Ale wiem, wiem. Nie, nie są, nie są.
Lasery są włączone. No są, no patrz.
Nie są. Ja mam mój sposób.
Są.
Ja, o.
Ej, on gra na cheatach czy co? Nie można tak wchodzić. To jest nielegalne.
Można. Jest legalne.
Nie.
Dobra widzowie, ja się resetuję i idę do mnie. Mi się już...
Nie wejdziesz jeszcze bardziej. Ściany kolejne dokupiłem na drugim piętrze.
No to zobaczymy zaraz. Mam 22 tysiące. No już 12 800. Co? Schody za 2500?
No.
Aha, za 4000 schody.
No.
Czuję się oskamowany.
10 tysięcy i mam broń na drugim piętrze mam broń.
Widzowie. Będą lekkie turbulencje. Ja kupiłem dywan.
A ja mam kolejną broń.
Kup dywan.
Czuję się oskamowany. Od kiedy Czarna Pantera ma gumowy miecz? Dla dzieci.
<laughs> A gumowy. Ej, widzowie, on ma gumowy miecz. Nie rób tym!
Gumowy miecz mam.
Poka.
Nie widzisz.
Nie rób tym!
Nie widzisz. Prawda?
No nie widzę.
Patrz jaki fajny Patrz jaki fajny gum.
Ale nie rób tym, proszę cię. Ja kupuję trzecią broń.
O nie. 10 tysięcy.
<gasps> Co ja mam?
Muszę to ukraść.
Chodź tu! Chodź tu!
Ty, jednak ten gumowy miecz dobry jest.
No. Ej, ja się czuję o pieniądze oskamowany.
Wiem, bo ty masz jakieś bezsensowne tornada.
Wiem. Ale na coś się przydadzą. Chodź tu. Chodź tu!
No chodź tu. Chodź tutaj.
Nie dam się!
Nie, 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 nie.
Chodź tutaj!
Nie umiem nimi rzucać.
No chodź tutaj!
Napiszcie w komentarzu, Karol Gaming nie umie rzucać tornadami.
Aha! Nie, nie bij! Zginiesz i tak.
Mam mniej HP niż ty. O nie! Czemu moja głowa poleciała w kosmos?
Nie wiem, bo to są tornada.
20 tysięcy mam.
Ja o 1000 zł, 2000 i mam o tą broń kolejną. Dobra.
Ja już sobie ją kupuję.
O, ja już mam, też kupuję.
Co to jest? Od kiedy Czarna Pantera ma kill baseballowy?
Nie wiem.
To jest broń na daleko.
Ale co? Ja cię nie widzę.
Ja jestem full łucznik.
O nie, ty masz łuk?
Przepraszam widzowie za czarny ekran. No.
O nie! Widzowie, napiszcie w komentarzu, łuk jest nielegalny.
No widzowie, co mi się dzieje? No dobrze.
Kamera ci się przewraca?
No.
No nie widzę tego. Ty, ja mam kij baseballowy.
Ej, chodź tu. No to dawaj klepa, dawaj klepa.
No idę. Widzę cię.
Dawaj klepa.
Się boję, bo ty możesz mieć coś fajnego.
Nie, nie mam nic.
No. Ten Superman ma łuk. Czy ja dobrze widzę, czy to jest łuk, tak?
Nie wiem. Ej, daj się trafić, zobaczymy, co to robi.
Nie. O, a 35 HP mi to zadało. Fajny ten łuk.
Ale ty nie masz tak na daleko broni.
I to podpala?
A, też trochę zadaję. No, jak się ma tak fajnie naprężone.
No on jest lepszy.
Tu! Nie. Widzowie! On już wkurza.
Nie, nie trafił mnie. Nie.
Ale to jest, ale strefa.
Napiszcie, że to cheaty. W komentarzu to przypnę wam serce.
Nie. Ale u kogo?
Ale na moim kanale.
No dobra. No to napiszcie mu to.
Czuję się oskamowany, że on ma takie fajne bronie.
Nie. Ja mam słabe bronie. Wcale nie za mocno.
Fajne masz.
Ej. Będą lekkie turbulencje, widzowie.
22 tysiące. Czuję się oskamowany na tym drugim piętrze 10.
My za niedługo będzie 20, ja mam 28 tysięcy na wydatki.
22 tysiące.
Ale nie mówcie tego mu.
Słyszałem to.
Ojej. Uuu, 15, dobra, mam dropper na drugim piętrze tylko za 15 tysięcy.
Ja też. I czuję się oskamowany, bo on daje tylko 10.
On daje... No wiem, też. Też tak samo. Kamil Pro, chodź się do mnie ustawić. Swoim...
Nie mogę, bo wiem, że mnie z łuku zabije.
Nie, nie, bo my powoli kończymy ten odcinek. Musimy się pożegnać z widzami.
A ten tycoon.
Ja mam... Chodź, się żegnamy z widzami. Ej!
No.
Ej, ej, ej. Tak nie można się z widzami żegnać. Nie można, bo widzowie są obrażeni na ciebie.
Można.
Nie, widzowie?
Nie skończyłeś serca.
Napiszcie pod komentarzem obrażony. To przypnę wam serduszko. Ej, no!
To my kończymy ten filmik, czy nie?
Tak.
Dobra, <laughs> ja już nie będę.
Tylko ja chcę mieć naprężony łuk, żeby mieć content.
Na koniec mogę ci ukraść bronię?
Nie.
E.
Nawet nie waż się. Będą lekkie turbulencje.
Ciekawe, ile Karol Gaming ma hajsu.
A, 20 tysięcy.
Ile?
Dobra, więc widzowie, my się będziemy żegnać. Na razie!